Kiedy moje najciekawsze podróże wspominałam, na relaksującej plaży właśnie przebywałam. Uwielbiałam wsłuchać się w szum morskich fal. Moje myśli biegły wtedy sobie gdzieś w dal. Plaża zawsze mnie kojąco nastrajała i chęci do dalszych podróży dodawała. Tym razem brzegiem morza się przechadzałam. Dłuższy już czas w takim spacerze pozostawałam. Nagle na jakąś ciekawą nadmorską jaskinię trafiłam. Zdziwiona, jaki kawał drogi w zamyśleniu przebyłam. Nigdy wcześniej jaskini w okolicy nie widziałam, a nieraz w tych okolicach się daleko zapuszczałam. Oczywiście musiałam zobaczyć, co jaskinia kryje, a może jakieś interesujące zwierzę wewnątrz niej żyje. Kiedy weszłam, to byłam pełna podziwu matki natury, jak pięknie wyrzeźbiła wewnątrz wszystkie kontury. Z zewnątrz jaskinia nazbyt dużą się nie wydawała, ale w rzeczywistości ogromną przestrzeń skrywała. Krystaliczne stalaktyty wyglądały jak wykute z lodu, a wewnętrzne jezioro migotało jak diamenty od spodu. Przecudnie wyglądało jakby w krainie lodu, ale nie było czuć tam ani odrobiny chłodu. Dosłownie oczarowana tym, co się tam znajdowało, nie spostrzegłam się, że pod nogami mi się osuwało. Nagle ze skałami wpadłam do dołu głębokiego. Kiedy wstałam na nogi, zauważyłam coś niesamowitego. Wpadłam do pomieszczenia, coś w rodzaju komnaty. Dookoła na ścianach namalowane były piękne kwiaty. Komnata dość duża mogła być jakąś salą balową, malowana już prawie zmytą przez wodę farbą pastelową. Wnętrze posiadało wiele okien okazałych, przez naturę niestety znacznie poniszczałych. Prawie wszystkie okiennice miały rozbite szyby, lecz widać było resztki witraży w kształcie ryby. Okna musiały być bardzo kolorowo zdobione, ramy okienne ornamentami ładnymi żłobione. Jedno okno zachowane było w całości, jak nowe. Mieniło się pod różnymi kątami, jakby było brokatowe. Witraż był przepiękny, przedstawiał konika wodnego, pośród roślin wodnych beztrosko przepływającego. Konik miał brzuch perłowo-biały ze złotymi dodatkami, plecy w kolorze błękitnym również ze złotymi zdobieniami. Jego grzywa oraz płetwa w kolorze fioletu i czerwieni, piorunujący efekt falujących ognistych płomieni. Podeszłam do witrażu i dotknęłam kolorowej szyby. I nagle dookoła pojawił się podwodny świat jakby. Przepływały obok mnie śliczne morskie stworzenia. Otwarłam szeroko oczy na ten widok ze zdumienia.
Okazało się, że nagle znalazłam się pod wodą, a wokoło otoczenie z cudną morską urodą. Kolorowa, piękna rafa koralowa u stóp moich, a stworzenia morskie pełne wdzięków swoich. I nagle za nimi rodzina syren wspaniałych, pełno wokół rodzinnych skarbów okazałych. I nagle komnata zrobiła się kolorowa i nienaruszona, i ciepłem przyjemnym i miłością wielką wypełniona. Syreny urządziły dla wielu gości jakiś wielki bal. Każda z syren miała na sobie wytworny szal. Orkiestra w składzie ośmiornicy z krewetkami bawiła zaproszonych gości wspaniałymi walcami. Również na stołach były pyszności wszelkie, owoce podmorskie, wodorosty i torty wielkie. Nagle obok mnie przepływał konik morski. Wyglądał jak na witrażu i niczym przyjaciel dworski. Można było wyczuć, że wzbudzał zachwyt i szacunek, a zgromadzone towarzystwo miało dla niego podarunek. Chciałam go dotknąć, aby jaki jest się przekonać i choć na moment z jego charakterem się zjednać. Lecz nagle całe otoczenie w sekundę zniknęło i całe magiczne wydarzenie w mig prysnęło. Znalazłam się znów w komnacie z szybami stłoczonymi i klimatem oraz ścianami wiele bardziej ponurymi. Okazało się, że kiedy witraż puściłam, wizja mnie opuściła i trochę aż przykro na duszy, że tak szybko się skończyła. Zobaczyłam, do kogo piękna komnata należała oraz do czego pod wodą właścicielom się przydawała. I cieszy mnie, że na takie obrazy spoglądałam, bo dotykając na chwilę witrażu historię poznałam. Lecz poziom wody na przestrzeni wielu lat się obniżył, a ten odkryty fenomen mnie do dawnych wydarzeń przybliżył.